Cześć, witam Was na moim kanale, a dziś pierwszy raz na moim kanale saszetka Premium Gold i zrobimy sobie pojedynek Paris Saint-Germain, Liverpool, Bayern, bo te będą z saszetki Premium Gold, więc otworzę sobie. Liverpool, Paris Saint-Germain, Bayern i nie pokażę wam kodu, ale 350 ogólnie. I otwieram jeszcze premium. Mbappe i punkt dla Paryż. A Schalke, Olympique Marsylia, Lukaku i to jest Marcelo jako limitka premium. Więc sobie ją tu położymy. Boca Junior, Paryż i Ajax. Czyli na pierwszym miejscu Paryż, na drugim te dwie zespoły. Fajnie wpadł Marcelo, bo mam już De Gea, ale Marcelo jeszcze nie miałem. Więc cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku.